nie stało. Jak mam zachować, jak masz się zachować, co mówić, kiedy mówi, że wstyd, co robił, po alko i tym podobne, mówić, że nic się nie stało? Nie. Sylwia, dobre, dobre pytanie zadałaś. Wiesz, co masz mówić, moja droga? Masz mu mówić, słuchaj, to był już za tobą. Co było? Nie wróci się tego. Ale masz tego nie zapominać. Żebyś po prostu z powrotem takich błędów nie popełnił. Masz tego nie zapominać, masz się tym nie katować, synek, ja będę przy tobie. Masz się tym, synek, nie katować, ale masz tego nie zapominać. On jak to w sobie to przerobi. Ja wiem, Sylwia, że to jest ciężko, ja też to w sobie przerabiałem. Ja też dużo rzeczy pamiętam, ale tym się nie katuję po prostu. A czemu chcę pamiętać? Czemu nawet takie rozmowy, jak ty mówisz, teraz zadałeś mi te pytanie, fajne pytanie, które mi się bardzo podoba, bo ja znowu sobie przypominam, jakim jestem, jakim byłem gnojem. Ja się tym nie katuję, ale dobrze, że właśnie są tacy ludzie, dlatego właśnie warto chodzić na meetingi, żeby sobie przypominać, żeby nie zapomnieć czasami. Żeby znowu nie stać się zwykłym prostakiem i dennym człowiekiem. <clears throat> I że nie, że nic się nie stało, tylko tak, było trudno. Nie wracajmy do tego. Ty masz <clears throat> tego nie zapominać, znaczy nie wracajmy do tego, no tak, nie wracajmy. Masz tego nie zapominać, żeby po prostu to się z powrotem nie wydarzyło w twoim życiu. Niech to dla ciebie będzie lekcją i nauczką. Okej, przenoszę przenoszę się, twój <clears throat> kanał widocznie nie dla mnie, a może dla mnie, ale źle zaczęliśmy znajomość. Andrew, nie wiem. <clears throat> Żeby żartować z czyjejś tragedii, to trzeba być typowym wilczyca. No nie, no po prostu ludzie <laughs> mają czarny humor, musimy to <coughs> uszanować, tylko wystarczy im powiedzieć, że po prostu nie tutaj, nie taki temat. Po wczorajszym live'ie obejrzałem twój film Halt. Co polecałeś? Dzięki. No Marian tak, ale wpisz sobie jeszcze na przykład Suchy Alkoholik oglądnij. Już niedługo będzie <clears throat> wywiad z jeszcze jednym człowiekiem. Naprawdę się cieszę, kurczę, bo długo na niego czekałem i w końcu będzie coś świeżego na kanale, uwierzcie mi. Nawet ja uważam to za lekkie przegięcie. U mnie w klasie po tym, jak koleżanka się powiesiła, żartowali typu e, wisi mi to, ej, powieś mi to i tym podobne. No to jest, widzisz, Timek, to jest właśnie przegięcie właśnie w takim i to, co ja chcę mówić o tym, kosa. Problem w tym, że ludzie obecnie nie bardzo umieją rozmawiać o problemach, przez co zostają sami ze swoimi nałogami. Tak jest, Kosa, zgadzam się z tobą w stu procentach, ale to tylko od ciebie zależy, czyli wyszedłeś, wiesz jak wyjść, wiesz już jak zacząć. Ja ci powiem jak dalej, tylko brać, tylko zechcij mnie posłuchać. Idź na meetingi, mój drogi. Idź na meeting. Posiedź tam, posłuchaj, co ludzie mówią. Nie musisz się odzywać. Czasami nawet ci nie będzie to pasowało.
Czy pasuje ci iście do dentysty? W większości ludzi, może tego odpowiem, bo kurczę, ja właśnie szukałem tego. W większości ludzi nie pasuje chodzenie do dentysty, tak? Jak ząb boli. Bo mi też nie pasuje. No, przerażające, jak mam iść do dentysty, czy na pobranie krwi jest u mnie po prostu masakra. <clears throat> Ale idę, powiem, że to ma mi pomóc. To tak samo z meetingami. Idź na meetingi, bo to ci pomoże. Nie, lub, nie będziesz mógł tego, nie będziesz tego lubiał na początku, nie będziesz mógł tego znieść, ale posłuchaj, co ludzie mają tam do powiedzenia i chuć, uparcie. Nie musisz się odzywać. Naprawdę, mój drogi. To wszystko zależy od ciebie, to wszystko siedzi w twojej głowie. Ale ty musisz przede wszystkim chcieć. Bo już wiesz, jak zacząć, skończyć z piciem. Okej, to jest sukces, ale jeszcze dalsze myślenie. Bo kiedy dochodzi problem i dobijasz do ściany, nie wiesz, co masz z sobą zrobić. Bo nie przepracowałeś żadnego tematu. A na meetingach przerabiasz terapię, tą, którą byś miał na zamkniętej terapii, czy otwartej, czy dochodzonej. A na meetingi masz, przerabiasz to za darmo. Za darmo, tam nic nie płacisz, nie musisz się zapisywać w kolejkę, nie musisz stać i czekać, nie wiem, miesiącami, tygodniami, dniami. Tylko idziesz, jest meeting, wchodzisz, siadasz i mówisz, mam problem z alkoholem. Nie musisz na początku mówić, że jesteś alkoholikiem. Mam problem z alkoholem. Siadaj i posłuchaj. Oni cię tam już pokierują. Spokojnie. I nie masz się czego bać, mój drogi. <clears throat> A ja myślałem, że mam coś z oczami, bo zielono widzę.
Trzymaj. Proszę.
Dziękuję. Na zdrówko.